Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie, gdzie dostałem pewne słowo na niedzielę, ale to słowo jest nam dane, żeby tak naprawdę żyć nim i rozmyślać je, rozważać, kontemplować i przeżuwać przez cały następny tydzień.
For the people I've seen that reach where they desire.
Słuchajcie, zaczniemy przede wszystkim od tego, że w pierwszej Księdze Królewskiej mamy taką sytuację, gdzie Eliasz idzie na pustynię, kładzie się już zupełnie przemęczony, zupełnie jakoś wykończony tym wszystkim, co go spotkało. Mówi: Panie, pozwól mi już odejść, pozwól mi zasnąć i się nie obudzić. Chcę już umrzeć. Za to anioł do niego przychodzi i mówi mu: wstań, jedz. Daje mu chleb, daje mu dzban z wodą. Eliasz napoił się, Eliasz wypił, najadł się ponownie i znowu poszedł spać. I woła: Panie, pozwól mi umrzeć. Już wiecie, najedzony, już trochę zregenerowany. Ale wstaje drugi raz, anioł go budzi, przynosi mu kolejne jedzenie i mówi: wstań, przed tobą jeszcze długa droga. Eliasz wstaje i idzie 40 dni, 40 nocy, aż na górę Horeb. Myślę, że my możemy się z Eliaszem tu czasem utożsamiać. Czasem jest wiele rzeczy, które nas przemęcza w tym życiu. Jakieś sytuacje, które nas zamartwiają. Być może ktoś stracił pracę, być może ktoś ma jakąś ciężką sytuację stresową, być może czyjeś dziecko się buntuje, być może ktoś odchodzi od kościoła, być może ktoś zaczyna wątpić, przestaje wierzyć, przestaje wyznawać te wartości. Myślę, że wiele takich rzeczy może się dziać wokół nas. Jesteśmy słabi fizycznie, słabi psychicznie, mamy jakieś wahania emocjonalne, nie domagamy i nie dajemy rady i mówimy: Panie, ja już nie mogę nic zrobić. Ale myślę, że tu w tym momencie objawia nam się trochę też ta istota i sens odpoczynku. Że faktycznie wiele rzeczy może nas dotknąć w tym życiu, ale że ten odpoczynek trzeba jednak znaleźć. Trzeba znaleźć na niego czas. Że ta regeneracja jest tak samo ważna, jak ważna jest praca. Praca apostolska, głoszenie słowa, życie z Chrystusem jest tak samo ważne, jak i odpoczynek. Czasem mamy chęć już się odsunąć. Czasem mamy chęć już odejść, porzucić to, co do tej pory robiliśmy. Pewne nasze zajęcia. I idziemy na pustynię, mówiąc: Panie, chcę rozpocząć nowe życie. Pozwól mi od tego odejść, zabierz to ode mnie. A On ci mówi, tak jak mówi nam dzisiaj w pierwszej Księdze Królewskiej: wstań i jedz. Jest czas na odpoczynek. Znajdź czas na odpoczynek, tak jak Eliasz, a Chrystus da ci chleb Da ci wodę do picia i czasem tym chlebem, czasem tą wodą będzie jakiś fragment Pisma Świętego. Czasem będzie to po prostu wycieczka nad morze, która cię jakoś zregeneruje. Czasem to będzie po prostu sen. Ale myślę, że o to też musimy zadbać. Kiedyś ostatnio mój znajomy tak się pyta, że on nie wie o co się tu martwić, bo on pracuje, no i po pracy generalnie chce sobie poczytać jakieś duchowe książki, chce trochę popracować nad swoją duchowością, ale przez to zawala trochę, no nie może pójść na siłownię, nie może pobiegać i myśli, że jednak to jest lepsze, że lepszy jest taki rozwój duchowy. Ale ja myślę, idąc też słowami Tomasza z Akwinu i świętego Augustyna, że przecież ciało i duch to jest jakby jedna materia, to się wszystko łączy. Czasem człowiek, kiedy jest przemęczony duchowością, jest jakoś przebodźcowany tym nawet całym słowem, życiem w kościele, już chce po prostu odejść, już go to wszystko zaczyna męczyć, nie ma cierpliwości, to myślę, że czasem wystarczy pobiegać, przejść na dietę, pójść na siłownię i zadbać o swoje ciało, że to wszystko idzie w parze. Nie można tego rozłączyć, dlatego warto dbać i o te potrzeby materialne, i o te potrzeby duchowe. Pamiętajmy o odpoczynku. Nieważne jak bardzo zapracowani jesteśmy, odpoczynek jest tak samo ważny jak praca. Wiadomo, atutem jest bycie pracowitym, ale pracoholizm już nie jest atutem. Jest czymś, co może nas w życiu zgubić i co dzisiaj jest podkreślane. Słuchajcie, dostajemy też piękny psalm, w którym refren brzmi tak. Wszyscy zobaczcie, jak nasz Pan jest dobry. I dalej, będę błogosławił Pana po wieczny czas, Jego chwała zawsze będzie na moich ustach, dusza moja chlubi się Panem i tak dalej. Myślę, że znamy ten psalm 34, ale idąc dalej do drugiego czytania mamy coś podobnego, również o radości w duchu. Nie zasmucajcie Ducha Bożego, moi bracia, którym zostaliście opieczętowani, którego już dostaliście, ducha radości. Niech zniknie z was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, znieważenie, wrzaskliwość wraz ze złością. Bądźcie dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie, jak i Bóg nam przebaczył. Tu mi przychodzą od razu na myśl dwie myśli. Po pierwsze, to, że każdy z nas ma się z czego radować. Tylko pytanie, skąd czerpać właśnie siłę na tą radość i co jest połączone z pierwszą Księgą Królewską. Radość zawsze znajdziemy w odpoczynku w Chrystusie. Kiedy idziemy do kościoła i jesteśmy tam zapatrzeni w siebie, w swoje problemy, myślimy, jak to nam jest ciężko, przecież tak wiele rzeczy w moim życiu się wali. Robimy sobie z tego taki osąd do kontemplowania i rozmyślania nad tym, jak bardzo mi jest ciężko, to zasmucamy tego ducha radości, o którym mówi dzisiaj święty Paweł. Idąc do kościoła, idąc na adorację, nie myśl o swoich problemach. Wiadomo, że to jest ciężkie. I mówić komuś, żeby się uśmiechnął w momencie, kiedy wszystko się wali, to jest jeszcze większe przygniatanie tej osoby, dlatego dzisiaj wam tego nie mówię. Ale daję wam taką podpowiedź, że jeżeli idziecie do kościoła kontemplować swoje problemy i myśleć o nich i zamartwiać się, to zasmucacie swojego Ducha Bożego, którego w sobie macie. Radość znajdujemy tylko w Chrystusie, odpoczynek znajdujemy tylko w Chrystusie i patrząc na Niego, wpatrując się w ten Najświętszy Sakrament, w tabernakulum, wychwalając Boga w pieśni chwała na wysokości Bogu, święty, święty, święty. Śpiewając te wszystkie pieśni uwielbieniowe, chwalimy Boga. I chwaląc Boga, sami siebie uszczęśliwiamy, jak mówił święty Tomasz z Akwinu. Spróbujcie. Ja wiem, że to nie jest łatwe. Jeśli nie dajesz rady, nie ma sprawy. Nie musisz tego robić, się do tego stosować, bo wiem, że czasem są takie momenty, gdzie po prostu nie jesteśmy w stanie aktualnie Boga wychwalać. Ale spróbuj. Spróbuj, idąc ze swoimi problemami, z tym swoim natłokiem myśli, spróbuj wejść do kościoła i nie robić z tego sobie źródła kontemplacji tego, jak mi jest źle, tylko spróbuj wychwalać Boga i o tym wszystkim na chwilę zapomnieć. A zobaczysz, że zniknie z ciebie wszelki gniew, wszelkie uniesienie, wrzaskliwość, natłok myśli. Jeśli zaczniesz wychwalać Boga, jeśli zaczniesz się Nim zachwycać, dostrzegać Jego piękno, to zobaczysz, że zniknie to wszystko, co chciałeś, żeby zniknęło. Słuchajcie, jeszcze idąc do Ewangelii, taka krótka myśl właśnie o Eucharystii. Jak ważna jest Eucharystia, ale Eucharystia dobrze i godnie przeżyta. Nie przeżyta w sposób, gdzie idziemy z natłokiem myśli. Nie przeżyta w sposób, gdzie nawet nie zastanawiamy się nad tym, co odpowiadamy. Nie przeżyta w sposób nieświadomy. Tylko właśnie chodzi o to, żeby wejść w tą Eucharystię i wiedzieć, co tam się dzieje. Ja polecam książki. Duchowa podróż w głąb Eucharystii. Wiele takich książek możemy znaleźć, które właśnie nam rozwijają tą istotę Eucharystii i wyjaśniają nam ją krok po kroku. Warto się w to zgłębić, bo bez tego nie jesteśmy świadomi, w czym uczestniczymy, jak wielkie jest to przedsięwzięcie, w którym bierzemy udział tak naprawdę co tydzień albo i częściej. Chrystus mówi nam dzisiaj, że ja jestem chlebem życia. Kto chce jeść, kto chce żyć wiecznie, kto chce mieć szczęście, kto chce mieć radość, niech przyjdzie do mnie, je i pije za darmo. Wasi bracia, którzy żyli, dbali tylko o ten chleb doczesny, dbali o mannę. Próbowali sobie gromadzić jakieś dobra i dbali tylko o to, co na ziemi.
Nie bierzcie z nich przykładu. Idźcie i spożywajcie mój chleb. Ale pytanie, czy wierzysz? Czy jesteś świadom, co odpowiadasz? Jaka jest twoja odpowiedzialność podczas Eucharystii? Myślę, że z tym postawionym pytaniem zostawię was na ten tydzień. Dobrego dnia. Pa, pa.